Witajcie! Dzisiejszy film będzie dotyczył instrukcji montażu szafki wiszącej. Metoda, którą przedstawimy w dzisiejszym filmie, będzie pomocna między innymi w sytuacjach, gdzie wieniec górny szafki wiszącej jest płytszy od wieńca dolnego oraz boków korpusu. Wykorzystamy do tego prowadnicę z przesuniętą osią otworów. W zależności od szerokości formatki wybierz otwory w blacie stołu i wepnij prowadnicę. Zwróć uwagę, że obie prowadnice są wpięte wymiarem dwadzieścia siedem milimetrów od wewnątrz. W tym momencie prowadnice zrównane są z pinami pozycjonującymi naszą formatkę. W identyczny sposób nawierć drugi bok korpusu. Przejdźmy teraz do nawiercenia otworów na prowadniki zawiasów oraz podpórki półek. Wykorzystamy do tego wieżę. Ustaw wiertarkę w punkcie zero, a następnie zamocuj wieżę. W identyczny sposób nawierć drugi bok korpusu. Teraz czas na nawiercenie otworów w wieńcu. Aby w łatwy sposób sprawdzić, w który otwór mamy wpiąć prowadnicę, posłużymy się bokiem korpusu, w którym otwory są już nawiercone. Ustaw wiertarkę przy nawierconym otworze i wepnij prowadnicę. Zwróć uwagę, że prowadnica ponownie wpięta jest wymiarem dwadzieścia siedem milimetrów od wewnątrz.
Boki korpusu oraz wieńce są już gotowe. Przejdźmy teraz do nawiercenia otworów na zawiasy puszkowe. Wykorzystamy do tego bok korpusu. Otwory, które nawierciliśmy na prowadniki zawiasów, stały się również naszym szablonem. W zależności od rodzaju prowadników, jakie stosujesz w szafkach, użyj odpowiednich pinów do zamocowania rynienek. Zamocuj bloker, aby zrównać formatki. Uzyskaliśmy w tym momencie imitację boku korpusu wraz z frontem. Pozostaje nam tylko zdefiniować dystans, o jaki chcemy przesunąć front względem szafki. W naszym przypadku jest to dwa milimetry. Zatrzymajmy się tu na moment, aby wytłumaczyć zasadę działania rynienek. Rynienki można używać obustronnie. Z jednej strony mamy stały wymiar cztery milimetry od krawędzi frontu do krawędzi otworu na zawias puszkowy. Z drugiej strony mamy możliwość regulacji od trzech do siedmiu milimetrów. Przy pomocy rynienek możesz również nawiercić otwory na zawiasy typu inserta.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.